No tak, mecz się zaczął od takiej czerwonej kartki. Dla mnie lekkie kontrowersje, ale tutaj nie chcę dyskutować. Na pewno to wpłynęło też na jakąś tam nerwowość, jeżeli chodzi o poczynania <clears throat> zespołu, chociaż bardzo dobrze reagował sztab i cały czas myślę, że takie celne uwagi, jeżeli chodzi o pracę całego sztabu, o pracę tutaj ławki, jeżeli chodzi o funkcjonowanie też na boisku. Mieliśmy pewne problemy, jeżeli chodzi o jakby wywieranie presji na bokach boiska, w związku z czym musieliśmy gdzieś tam troszeczkę się przemęczyć, a zespół przeciwnika wykreował, można powiedzieć, ze dwie sytuacje w tej pierwszej połowie. Następnie skorygowaliśmy jakby też personalnie zespół w przerwie i myślę, że to cieszy, że wprowadzamy zawodnika, który ładnie <clears throat> wykończy tą akcję bramkową. Jedno wahadło dograło, drugie gdzieś domknęło i o to chodzi, żebyśmy tutaj byli konsekwentni i wykorzystali sytuację, byli, można powiedzieć, pazerni na te sytuacje, które sobie stwarzamy. Cała praca zespołu w tej drugiej połowie, myślę, że pod jakby taką pełną kontrolą, jeżeli chodzi o obronę nisko, przejścia, wypychanie do obrony wysokiej. Tak chcieliśmy funkcjonować. Gdzieś plan na mecz w tej drugiej połowie został zrealizowany, można powiedzieć, w 100%. Wiadomo, chcemy się więcej utrzymać przy piłce, chcemy kreować jakby tych sytuacji znacznie więcej, ale to jest proces. My też <clears throat> byliśmy, jesteśmy, można powiedzieć, już nie jesteśmy, ale byliśmy w takiej serii porażek i po takiej serii najważniejsze jest wygrać mecz i wrócić do naszego domu, do Olsztyna z 3 punktami.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania do pana trenera?
Maciej Dysowski, Niemiec Podkarpacie. Trenerze, za co ta czerwona kartka? Może pan tam rozwinąć, o co chodziło?
Znaczy, no czerwona kartka jest za jakby wytrącenie zawodnika rzucającego aut. Tutaj odnośnie Kuby Kowalskiego delikatnie wytrąciłem go z równowagi. No, interpretacja taka, a nie inna, ja nie chcę z nią dyskutować. Ja mogę dostać w każdym meczu czerwone kartki, abyśmy te mecze wygrywali i to mnie cieszy, że w moim debiucie to zwycięstwo nastąpiło, chociaż dla mnie oczywiście ta czerwona kartka gdzieś jest obciążająca, ale tak jak powiedziałem, w każdym meczu mogę dostawać, byle do Olsztyna wraca z 3 punktami.
Wiemy też, że chcieliście ten mecz przełożyć na następny dzień, żeby miał pan więcej czasu na przygotowanie, a jednak nie trzeba było tego robić.
No tak, taki mieliśmy jakby plan, żeby Jakby tutaj znaliśmy jakąś inicjatywę, która jakby tutaj ze strony Stali, żeby ten mecz też na niedzielę przełożyć, jednak graliśmy w sobotę, my się nie skupiamy na tym, żeby gdzieś coś omijać, tylko no i mieliśmy grać w sobotę, to zagraliśmy, mieliśmy krótszy mikrocykl. Myślę, że ogrom pracy w przeciągu tygodnia całego sztabu, jak i zespołu nad tym, by ten mecz po prostu wygrać, ale no też to jest jeden mecz, więc my mamy swoje plany, swoje cele, swoje pomysły na grę tego zespołu, które chcemy wdrożyć. Ja też chciałbym z tego miejsca jakby bardzo podziękować za ogrom pracy trenerowi Czubakowi i bardzo doceniam to, jak ten zespół funkcjonował przez ten czas i życzę jak najwięcej zdrowia jego rodzinie.
Czy ktoś jeszcze ma jakieś pytanie? Proszę.
Krzysztof Betkier, Stal Olsztyn.pl. Trenerze, nos trenerski, dobrze pokazujący się w pierwszej połowie Radek Tuleja, zmieniony na Michała Karwikowskiego. Przepiękna bramka tego drugiego.
To znaczy nie, tutaj praca sztabu, tak, ja do nosa trenerskiego jeszcze mi daleko. <clears throat> Nie jestem skromnym trenerem i to było widać, że też gdzieś te emocje mnie jeszcze pewnie będą ponosić, szczególnie, że pracuję u siebie w domu. To jest na pewno trudna sytuacja, tak, trudna emocjonalnie. Jeżeli chodzi o nos trenerski, nie, po prostu gdzieś mieliśmy problem, jeżeli chodzi o funkcjonowanie w obronie, ale no, Radek jest bardzo dobrym piłkarzem, bardzo w niego wierzę, tylko no, mamy jakby rywalizację, tak ten zespół został zbudowany, że na szczęście na wielu pozycjach ta rywalizacja jest właściwa i tutaj 1 do 1 wprowadziliśmy Karlika, no i można powiedzieć, że dał nam bardzo dobrą zmianę, chociaż nie obyło się też o drobnych taktycznych rzeczy, no, które sobie przeanalizujemy, bo żeby nie było tak za słodko, tak, bo my widzimy, co jeszcze nie do końca tam funkcjonuje i jeżeli chodzi o pracę naszych wahadeł i tak dalej.
Drugie pytanie, co z kontuzjonowanymi? Dzisiaj nie było, wiadomo, Bartka Walencika, Huberta Sadowskiego i Bartosza Florka. Co z nimi?
To znaczy tak, jeżeli chodzi o Sadowskiego, to już będziemy od poniedziałku, mam nadzieję, mieli do dyspozycji, chociaż też nie jest to do końca powiedziane. Walencik jakby dużo szybciej to wszystko przebiega, niż przypuszczaliśmy, niż zawodnik bardzo dobrze jakby tutaj dochodzi do zdrowia i myślę, że parę tygodni już będzie do naszej dyspozycji. Jeżeli chodzi o Florka, no to uraz na rozruchu przedmeczowym pleców i no jakby tam delikatnie ten ból promieniował, nie chcieliśmy ryzykować podróży 7-godzinnej, tak, i żeby gdzieś tam ten zespół <clears throat> nie był w komplecie. No, kosztem niestety tutaj zespołu rezerw też musieliśmy, no, pierwszy zespół jest priorytetem, musieliśmy wziąć dwudziestkę meczową na tutaj do Stalowej Woli.
Dziękuję.
A może jeszcze zadam pytanie nie odnośnie meczu stricte. Przeglądając pana historię CV przeszłościową, zawodniczą, grał pan z naszym Kubą Kowalskim. Jak pan wspomina Kubę i tamten okres gry?
No, graliśmy <clears throat> razem na stronie, ja byłem na prawej obronie, Kuba na prawej pomocy. Do tej pory mamy bardzo dobry kontakt, jesteśmy serdecznymi kolegami i no, szkoda, że wykorzystał to cwaniactwo, ale Kuba zawsze z tego słynął. Więc przy czerwonej kartce, no to widzicie, życie jest paradoksalne. To akurat Kuba wykazał się cwaniactwem i okej, no i nie mam do niego za złe, po prostu takie jest życie, a my mamy ze sobą bardzo dobry kontakt i niezwykle miło wspominam Kubę i cieszę się, że gra na tak bardzo dobrym poziomie. Jest u tak dobrego trenera.
Stworzyliśmy sobie 4-5 sytuacji, moim zdaniem takich, z których można było pokusić się o strzelenie bramki i w zasadzie ten mecz w tamtym momencie był taki zdecydowanie nasz. Chcieliśmy jeszcze w drugiej połowie to dokręcić. Podjęliśmy takie ryzyko, że przeszliśmy w pressingu na 3-4-3 i szliśmy bardzo wysoko i te pierwsze kilkanaście minut też było na tyle dobre, że w zasadzie no, powinniśmy w tamtym okresie też coś dołożyć, tak? Natomiast no, podejmując ryzyko, wychodząc wyżej, zostawiając 3 na 3 z tyłu, no, niestety nadzialiśmy się na stratę w środku pola i z tego padła piękna bramka i rzeczywiście od tamtego momentu już w zasadzie niespecjalnie mieliśmy argumenty, bo przeciwnik bardzo dobrze stanął z tyłu i trudno nam było jakąś sytuację stworzyć. Także no cóż, na pewno fajne widowisko, bo duże tempo i z jednej, i z drugiej strony, jakościowo to wszystko fajnie wyglądało, natomiast no, dla nas nie strzelamy bramek, nie wygrywamy spotkań. To jest bez wątpienia powracający problem i musimy sobie z tym poradzić. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania do pana trenera? Bardzo proszę.
Trenerze, czy nie można było zrobić szybciej zmian? Bo tak dość późno pan zdecydował się na ruchy. Dopiero w 83 minucie potrójna, wcześniej jedna tylko roszada. Czy taki był plan po prostu, czy...
Znaczy, nie czułem, żeby w tamtym momencie trzeba było to robić, tak? To jakby zmieniliśmy już wtedy ustawienie na 3-4-3 i szukaliśmy tej drogi do strzelenia bramki w ten sposób, tak? Ta zmiana Górski i Miela, chcieliśmy trochę więcej szybkości dołożyć, tak? W tym momencie. A na później w końcówce już podjęcie takiego mocniejszego ryzyka, wycofanie obrońcy w Mydlarz na środku obrony. No, pewnie ma pan rację, tak, można to było zrobić wcześniej, bo tak na końcu wynik nas nie broni, tak, ale tak czułem to, że w ten sposób to powinienem zrobić.